Jesteśmy z Piotrkiem na Zatoce Sportu, idziemy na badmintona i dzisiaj też wyjeżdżamy na posługę. Jutro właściwie posługuję, ale dzisiaj mamy tam nocleg, także spędźcie ze mną te kilka dni. Piotrek jest generalnie świetny w badmintona, on kiedyś trenował, także on jest super. Ja za dzieciaka, wiadomo, z rodzeństwem odbijałam coś tam, ale to nie było nic takiego zaawansowanego. Prawdopodobnie to nie było też nic dobrego technicznie. Także tutaj poszłam z Piotrkiem, żeby coś tam się nauczyć. No, sami możecie <laughs> zobaczyć, jak to wszystko u mnie wygląda, aczkolwiek jestem zadowolona, że po prostu mogliśmy w ten sposób spędzić czas. No i to też jest już kolejny vlog, który montuję tak po czasie, bo nagrywałam to w sierpniu, montuję w listopadzie, więc fajne są to na pewno dla mnie wspomnienia i cieszę się z tych wakacji, z tego, jak one wyglądały, bo właśnie były bardzo aktywne i pełne wyjazdów. Jesteśmy już po treningu i teraz jedziemy spakować nasze rzeczy. Ja jeszcze muszę umyć włosy i ruszamy w podróż do bodajże Zwierzyńca, jeśli dobrze pamiętam. Zrobiłam taki pyszny obiad dla mojego narzeczonego.
No.
Żartuję, on oczywiście zrobił. Smacznego.
Dziękuję.
Przyszła wczoraj do mnie paczka od Prawda Studio i zobaczcie, jaki tu jest w środku piękny krzyżyk. Myślę, że na razie go sobie tak zostawię i do tego mieszkania, w którym już wprowadzimy się po ślubie, sobie zawieszę. Teraz już kończymy pakowanie się i jedziemy do Zwierzyńca na Exodus Młodych. Myślę, że będzie fajny czas. Nie wiem, czy mówiłam, ja tam będę właśnie jutro mówić świadectwo, potem prowadzić warsztaty. Także myślę, że super. No, tylko jest kawałek, jest kawałek. No ale i tak fajnie. Myślę, że sobie pouwielbiamy z Piotrkiem w samochodzie, trochę pogadamy. Nie jest też jakoś super gorąco, więc będzie git. No i umyłam też już włosy. Będą mi się suszyć w samochodzie, na razie je związałam, dlatego że zaczynają mi się puszyć. One nie są przyzwyczajone do czegoś takiego, raczej potrzebują albo być wyprostowane, albo potrzebują być ugniatane i wystylizowane, tak nakręcone. A teraz nie mam na to za bardzo przestrzeni ani czasu, więc jadę tak, wzięłam prostownicę i najwyżej ogarnę coś na miejscu. Ruszamy właśnie na posługę.
Właśnie tankujemy samochód i stwierdziłam, że podzielę się takimi kilkoma myślami, bo w sumie no jest u mnie z tym YouTube'em ciężko i ciężko mi też o taką regularność, dlatego że kiedy wkraczam w ten YouTube'owy świat, to zaniedbuję Insta, TikToka, a jednak te media też są dla mnie ważne i super jest ten dłuższy format, ale jednak też przez to, że jest dłuższy, to też wymaga więcej czasu, więcej takiego też poświęcenia, żeby zmontować te filmiki, żeby to wrzucić, żeby wszystko było ok. I wcześniej miałam takie nastawienie, żeby wstawiać takie vlogi raz w tygodniu. Totalnie nie pykło, więc teraz chyba zacznę sobie od tego, że fajnie by było, jakby coś się pojawiło raz w miesiącu na kanale. No i zobaczymy, jak mi pójdzie, bo jednak wiem, że takie krótkie formaty są dla mnie o wiele prostsze do nagrywania, montowania, że też właśnie nie muszę aż tak dużej części mojego życia pokazywać, a jednak jak się nagrywa taki format na YouTube, no to potrzeba, żeby pokazywać trochę więcej i trzeba o tym pamiętać, a ja często zapominam, więc no spróbujemy, zobaczymy. Tutaj Piotrek właśnie myje pięknie szybę. O. <laughs> Jesteśmy w Biedronce. Robimy zakupy na kolację. Zapraszam. Nie wiem, czy wziąć czekoladę dubajską za 20 zł, czy batonika dubajskiego za 10.
No, powodzi się, widzę.
No nie, ale właśnie nie powodzi się, to może batonika. Ale nie, chyba bardziej się opłaca znowu czekolada. Raz, dwa, są takie trzy batoniki jakby. Nie wiem, Piotrek. Dobra. Nie, ale to będą chyba dobre. O, z wędzarni. Dojechaliśmy na miejsce. Zaraz lecimy zobaczyć, co tam się dzieje, bo jest koncert Owcy.
Serce poruszasz, me pompujesz krew, a ja nie boję się. Wypełniasz cały dzień, tato, uwielbiam cię, poprowadź mnie. Mam serce z ciała, nie krzyczę ała, bo nic nie boli mnie, wyschnięte kości.
Końcówkę dnia spędziliśmy w ten sposób, że po prostu zjedliśmy kolację, ogarnęliśmy się do spania i poszliśmy spać. Ja nie mogłam w ogóle zasnąć tego dnia, więc nie wyspałam się. Mamy kolejny dzień. Zjedliśmy śniadanie, idziemy na Exodus, na ten kemping. Idziemy tam być cały dzień.
Tutaj już mówiłam świadectwo i też inne rzeczy i był też czas Q&A, więc myślę, że fajnie zapełniła się ta przestrzeń. Ja zazwyczaj świadectwem już się w ogóle nie stresuję, raczej w większości przypadków, ale tego dnia zestresowałam się dosyć mocno. Myślę, że była to kwestia tej trochę takiej otoczki, jaką była scena, że ja przez to jakoś nagle zaczęłam się stresować, bo normalnie gdybym pewnie stała na trawie i mówiła do tych młodych ludzi, to w ogóle bym się nie przejęła. Ta scena była dla mnie stresująca, ale jak już zaczęłam mówić, to wszystko było ok. Po świadectwie był taki czas jeszcze na zdjęcia, a później szłam prowadzić warsztaty. No i te warsztaty zaczęłyśmy w sumie, bo były same dziewczyny od modlitwy za siebie nawzajem. Później była taka krótka rozgrzewka, później uczyłam dziewczyny takiej jednej choreografii do utworu Błogosławieństwo. I to była taka choreografia bardziej oparta na gestach. Później był też taki czas ze Słowem Bożym, tworzenie swojego tekstu, tworzenie swojego ruchu. Na koniec też uczyłam dziewczyny już takiej choreografii nie gestowej, ale właśnie typowo tanecznej, więc kawałek się nauczyłyśmy i zatańczyłyśmy.
Co robi Milena podczas warsztatów?
Włosy, żeby mi się lepiej tańczyło. Żeby mi włosy nie wpadały w twarz. Wracam ochotę na wody mocny gaz, żywiec strój.
Na co? Mocny gaz?
No i ja osobiście kocham prowadzić warsztaty taneczne, ale najbardziej lubię mieć na to dużo czasu i też dobrą przestrzeń w postaci najlepiej jakiejś sali z lustrami, no bo jednak na dworze to jest zawsze dużo ciężej zrobić pewne rzeczy, dlatego że też na dworze nie ma aż takich możliwości, jakie jednak daje sala taneczna. Ale nie narzekam, to był dobry czas. Później jeszcze nagrywałam jakieś TikToki, też były robione zdjęcia, jakieś wywiady, także no było intensywnie.
Oprócz świadectwa, oprócz warsztatów, różne właśnie takie TikToki, wywiady, zdjęcia i tak dalej.
Dzięki bardzo. I idziemy szukać domku. A nam też ktoś zrobi fotkę jeszcze? Dobra, dzięki wielkie.
Idziemy na wywiad. Także sobie latamy z jednego miejsca w drugie. Milena robi dużo rzeczy. Ja jej noszę torbę. Jako dobry narzeczony. No, ale jest fajnie, jest fajnie.
Tyska, Boża Tancerka, tak możecie znaleźć Milenę w mediach społecznościowych, gość tegorocznej edycji Exodusu Młodych.
Dobrze. A więc już ku końcowi, ku końcowi. Milena jest przytyrana wszystkimi wywiadami, zdjęciami i tak dalej, warsztatami. No ale jesteś zadowolona?
Tak.
No. No to dobrze. Jeszcze idziemy się pożegnać i będziemy spadać. No to będzie jeszcze jeden wywiad jednak.
No ale jest ładna pogoda, dobra atmosfera. Już lekko zmęczeni jesteśmy, bo w sumie od 9:30 już tutaj tak mocno na nogach i tak intensywnie, a jest 13:30. No już pod 14 już podchodzi, no ale kolejny wywiadzik na ściance. Tam jest scena. No, więc lecimy dalej. Zaraz nas czeka obiadek i jeszcze jedno bardzo ważne spotkanie, ale to zaraz.
Trzy pieśni uwielbieniowe. Okej, to Oceany, Widzę dom i Otwórz moje oczy. Moje ulubione. Uwielbienie, czytanie Pisma Świętego i modlitwa Super. Nagrałam przed chwilą, znaczy tak nagrywaliśmy filmik. 5 sekund, tylko że to było, wiecie, 5 sekund, ale takie chrześcijańskie. Musiałam zmienić pieśni uwielbienia, przypowieści Księgi Biblii.
Nie będziecie słychać pewnie teraz. <laughs> I chcę jeszcze bardzo pochwalić Milenę, bo przepięknie powiedziała świadectwo. Ja lekko się wystraszyłem, bo jak zaczęła o 10 i już była 10 chyba 8 i już skończyła praktycznie swoje świadectwo nawrócenia, to ja miałem takie oho, a miała godzinę na to, nie? No ale potem pięknie mówiła też świadectwo z aktualnego życia, różne takie historie i w sumie to mega długo zajęło. Potem jeszcze było Q&A i też myślę, że fajnie wyszło, dużo pytań było.
No. Ja chcę pochwalić Piotrka,
Jedyny minus, no właśnie, że nic o mnie nie powiedziałaś, ale tak to tak.
ale nie, ja chcę pochwalić Piotrka, bo dzisiaj zamienił się we vlogera jakiegoś i on wszystko nagrywa. Jestem w szoku.
Muszę dbać po prostu o twój kanał. No.
O, okej.
Jestem mężczyzną, który dba o swoją żonę i o jej pasję.
Ja jeszcze nie jestem żoną.
Znaczy <laughs> o narzeczoną, no. A to jest to spotkanie, o którym jeszcze mówiłem.
<laughs> Jedziemy, ja spałam, piję Piotrka. Piotruś prowadzi. So cool. Dostałam w ogóle na tej posłudze takiego słodkiego misia. Pierwszy raz dostałam misia na posłudze. A jeśli chodzi też o resztę tego dnia, no to w sumie to już był taki odpoczynek. Zobaczcie, jaki był w ogóle piękny zachód słońca. Oglądaliśmy sobie z Piotrkiem serial The Good Doctor, od razu mówię, bo często pytacie. Mamy kolejny dzień. Dzisiaj jedziemy na dwie posługi. Pierwsza jest w Czerwińsku nad Wisłą, a druga później bardziej na Śląsku, Rybnik Chwałowice, coś takiego. Więc czeka nas intensywny dzień. Jest kilka minut chyba przed 8. Jakoś tak. Wstaliśmy dzisiaj no wcześnie, żeby się ogarnąć. No i teraz ruszamy w drogę.
Ostatni raz, strach nie ma wstępu. Strach nie ma wstępu do tego domu, oskarżyciele nie mają głosu.
Przerwa na obiadek.
No i w te wakacje mieliśmy totalnie fazę na kuchnię polską, więc gdzie nie byliśmy, to właśnie zaglądaliśmy do jakichś karczm, takich restauracji z kuchnią polską.
Dojechaliśmy właśnie w kolejne miejsce naszej posługi. Piotrek tutaj bierze gitarę, Biblię, głośnik i lecimy dalej.
No i to już są ostatnie kadry, które mam. Tutaj prowadziliśmy głównie warsztaty, zrobiliśmy też takie wprowadzenie ze świadectwem, ale jednak no, główną część tego spotkania to właśnie był warsztat muzyczno-teatralno-taneczny, więc tak na wypasie. No i jeśli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym vlogu. Blessy!